<clears throat> Siema, tu znowu Dyniacz i jest to pierwszy odcinek z serii Minecraft Party, tak, z Minecrafta Party. I zagramy dzisiaj pierwszą arenę, potem będzie druga, trzy areny, bo są trzy areny. Następnie będzie Skywars, tak, więc zaczynamy Minecraft Party. Bierzemy pierwszą arenę, my idziemy na pierwszą, w drugim odcinku będzie druga, a w trzecim trzy. Trzecia. Tak. <clears throat> No jak widzicie, arena się już zaczęła, my czekamy. No już poczekajmy, jak staniecie na tą płytkę, to was na spawna. Musicie z pierwszej strony przejść na drugą. Ciepło. O nie, spadłem. Musicie przeskoczyć na tę drugą stronę. Ja spróbuję. O. Sorry, ale mam lagi internetu. Widzicie, nie mogę coś przeskoczyć. Nie. Musicie biegać tu, żeby... To jest taki jakby Pac-Man. Nie wiem, to nie Pac-Man, tylko Survival Forever. Jak biegacie, o widzicie, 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 ona już, jak biegacie, to jest takie coś, że... Wow! Chyba spadnę. O, spadłem. Jestem na widok. Widzicie, jak biegnie, to się robią takie dołki robią. Nie, to jest najgorsze. Tu strzelacie z wszystkich z łuku. O, sorki, mamka wziąć.
O nie! Widzicie, muszę jeszcze tą babkę tam trafić. No i teraz w tym trzeba uważać na owce. No i to mi to zrobił. <clears throat> Tak. Jak zobaczycie owce, trzeba ją obciąć, a trzeba uważać, bo niektóre są wybuchowe. O, tak, tutaj owca jest. No, o, widzicie, wybuchła owca. I wełna jest pewnie na dole. Tak, wełna jest na dole. Ale ja po nią nie, bo się kończy gra. Owieczka, moja owieczka, moja owieczka, moja! Tak, moja owieczka. Tam jest następna owieczka. Ach. Tak, moja owieczka. Jest mało osób na arenie. Są 3 osoby. Te owieczki, tak, ja biorę te owieczki. Trzeba uważać, że to może być wybuchowa. Nie, nie wybuchowa, dobrze. No i aktualnie... O nie! W popcornie chodzi o to, że nie możecie sobie stanąć, nie możecie się uważać, jak się zrobi czerwone, to wybucha i spadacie. Ja stanę koło tej kopalni. I trzeba patrzeć, gdzie się robi, cały czas jest białe. Nie popcorn. Gdzie się robi cały czas czerwone. O nie, wypadł. A gdzie było białe? Białe będzie tu, nie. Trzeba szukać takiego filara, który jest cały czas biały i on się nigdzie nie ruszy. Nie wiadomo, gdzie jest ten filar. No i, o, już wiem, gdzie jest. Ten filar jest tu. Dirtowy on jest. No. Bardzo bym chciał dziękować za obejrzenie i dać łapkę w górę, jeśli się podobało. Dzięki za oglądanie i zapraszam do drugiego odcinka. Narka.